We wtorek obchodziliśmy Światowy Dzień Pielęgniarki i Położnej i jak ważny jest to zawód, przekonujemy się podczas obecnej epidemii koronawirusa. Życzenia dla tej grupy zawodowej przekazała starosta Marzena Dębniak.
Dzisiaj, proszę Państwa, jest święto pielęgniarek i położnych. I z tej okazji chciałam wszystkim pielęgniarkom i położnym złożyć serdeczne życzenia za pracę, za opiekę, a szczególnie za takie właściwe podejście w czasie tej pandemii. Serdecznie jeszcze raz dziękuję i życzę zdrowia, wytrwałości i satysfakcji z wykonywanego zawodu. Dobrze, że to tak akurat się udało, bo jest to wreszcie zawód tak naprawdę doceniony w całym kraju. Państwo pamiętacie, jak jeszcze to było wcześniej.
Na tej samej konferencji prasowej starosta Ostrowiecki podziękowała także wszystkim darczyńcom za pomoc przekazywaną dla tutejszego szpitala. Ostatnio dotarły do placówki na przykład środki przekazane przez Fundację Polsat.
Szpital Ostrowiecki otrzymuje pomoc z wielu źródeł. Otrzymuje pomoc od państwa za pośrednictwem wojewody, od Agencji Rezerw Materiałowych. Każ-, za każdą pomoc serdecznie dziękujemy. Otrzymuje taką pomoc jak wszystkie szpitale w Polsce, które też nie są jednoimienne. Ja jestem wdzięczna za każdą paczkę rękawiczek. Wielokrotnie mówiłam, że po czasie pandemii przyjdzie czas podziękowania dla wszystkich darczyńców, a tych darczyńców mamy bardzo dużo, którzy nawet w niektórych wypadkach chcą pozostać anonimowi, albo którzy bez blasku fleszów przekazują taką pomoc. Nie wiem, czy na przykład Państwo wiecie, Fundacja Polsat przekazała tysiąc kombinezonów ochronnych. Dziękuję tym wszystkim, którzy nawet wpłacają złotówkę na tutaj utworzony ten fundusz walki z pandemią. Przyjdzie jeszcze czas na naprawdę podziękowania. Dziękuję tym ostrowieckim firmom, którzy nie raz, ale kilkakrotnie podjeżdżają pod szpital ze środkami ochrony osobistej. I jest naprawdę komu dziękować.
W obecnej sytuacji szpital zużywa ogromne ilości sprzętu ochrony osobistej.
Jest to dobowe zużycie środków ochrony indywidualnej w szpitalu. I tak, proszę Państwa, na dobę szpital przy stu sześćdziesięciu pacjentach, a więc proszę zauważyć, że nie jest to pełne obłożenie szpitala, który ma blisko czterysta tak naprawdę łóżek.
Samych kombinezonów dobowo ochronnie zużywa sześćdziesiąt jeden. Maseczek, tych maseczek chirurgicznych i tych maseczek z filtrem osiemset sztuk. Do tego oczywiście dochodzą te jednorazowe, które ostrowieckie zakłady szyły też dla szpitala warsztaty terapii zajęciowej, ale mówimy o tych wszystkich specjalistycznych. Fartuchów około pięćset pięćdziesiąt sztuk. Tych lepszych i tych gorszych, ale wszystkich ochronnych. Ale proszę Państwa, samych rękawiczek dobowo zużywa sześć tysięcy sto. To jest średnie takie zużycie, więc Państwo widzicie, jakie są potrzeby szpitala. dziewiętnaście litrów idzie dobowo na dezynfekcję tylko rąk, a dziewięćset litrów roztworu idzie na dezynfekcję całych powierzchni. Więc potrzeby szpitala to są olbrzymie. I jeszcze raz dziękuję wszystkim darczyńców, na razie tutaj za Państwa pośrednictwem, że naprawdę każda złotówka i każda paczka rękawiczek ma w sobie wartość. Oczywiście szpital też na bieżąco dokonuje zakupów. Państwo wiecie, jak wygląda to w całym kraju i tu szpital ostrowiecki nie jest jakimś wyjątkiem.
W najbliższym czasie ostrowiecki powiat ma otrzymać ponad cztery i pół miliona złotych ze środków unijnych, które mają być przeznaczone na zakup niezbędnego sprzętu oraz środków ochrony przeciwko koronawirusowi. Ma to wpłynąć na poprawę bezpieczeństwa pracy lekarzy i pielęgniarek, a także pacjentów.
Skorzystaliśmy z pierwszego programu, którego liderem było starostwo w Sandomierzu. Uzyskaliśmy milion sto tysięcy dofinansowania plus piętnaście procent już wkładu własnego. Trwa w tej chwili postępowanie przetargowe. Wczorajsza informacja oficjalna, która przyszła do nas, jesteśmy liderem takiego dużego projektu na dokładnie cztery miliony pięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Jest to projekt obejmujący cały powiat, czyli również jednostki powiatowe na czele ze szpitalem i z D P S-ami, z P C P R-em, po wszystkie gminy. I no, z przyjemnością muszę powiedzieć, że wersja wstępna została, zostaliśmy pochwaleni przez panią wicemarszałek województwa za takie przygotowanie tej wstępnej wersji. W tej chwili przystępujemy do szczegółowego jako starostwo opracowania tego projektu. Więc tu się, proszę Państwa, dzieje, bo korzystamy z każdej możliwości wystąpienia o taką pomoc, bo, bo ten szpital musi sobie poradzić w czasach, w czasie pandemii. Ja jeszcze raz chcę podkreślić, Że w pełni to mówię odpowiedzialnie, szpital jest miejscem bezpiecznym, w którym są przestrzegane wszystkie procedury. A to, że występują nawet po mojej wypowiedzi przypadki za kilka godzin, to jest sytuacja zmienna. Taka sytuacja za chwileczkę może być za dwie godziny z powrotem. Cieszę się, że my nie mamy głównych ognisk szpitala, ognisk zakażenia w szpitalu. Zazwyczaj są to osoby przyjmowane bezobjawowo z zewnątrz. Dzięki tutaj zaangażowaniu pracowników szpitala, dzięki przestrzeganiu tego procedur, szybciutko te przypadki są wyłapywane i staramy sobie radzić własną pomocą, własnym zaangażowaniem tak, aby te oddziały szybko zostały, jakby to się mówi, przywracane do życia. Jak Państwo wiecie, już funkcjonuje oddział chirurgii. Mam nadzieję, że w tym tygodniu będzie także otworzony oddział drugi wewnętrzny.
Były starosta Zbigniew Duda uważa, że z sytuacją epidemiologiczną nie radzi sobie obecny zarząd powiatu. W jego opinii kondycję szpitala poprawiłoby szybkie przekazanie pięciu milionów złotych, które na konto Z O Z u powinno wpłynąć już pod koniec marca.
Chciałem zwrócić się do pani starosty Dębniak. Pani starosto, proszę oddać pięć milionów, które jest pani winna Ostrowieckiemu Szpitalowi. Według prawa powinna pani to zrobić do trzydziestego pierwszego marca. Naprawdę nie ma na co czekać. Dlaczego te pieniądze mają leżeć na koncie? Nie ma na co czekać. Ludzie naprawdę oczekują, żeby te pieniądze trafiły. Niech pani bierze przykład tutaj z, czy z państwowych instytucji, czy z Urzędu Marszałkowskiego. Pani jest winna te pieniądze, niech pani te pieniądze da, a na pewno szpital dobrze je spożytkuje. Myślę, że w momencie, kiedy te pieniądze trafią na konto Ostrowieckiego Szpitala, dyrektor będzie wiedział dokładnie, co z nimi robić.
W odpowiedzi na te oskarżenia starosta Marzena Dębniak wyraziła zdziwienie, że w takim czasie atakuje się nie tylko samorząd, ale również szpital. pięć milionów złotych, o których mowa, w żaden sposób nie wpłynie na poprawę bieżącej sytuacji. Ta kwota zostanie bowiem przeznaczona wyłącznie na częściową spłatę ogromnego długu tej placówki.
Ja z przykrością muszę to powiedzieć, że wczorajszą konferencję no, traktuję w kategoriach politycznych, bo ja rozumiem, można mówić o różnego rodzaju pomocach, każdy ma takie prawo. Ja jeszcze raz podkreślam, że za każdą pomoc jestem wdzięczna. Ale tutaj wystąpienie byłego starosty Zbigniewa Dudy No powiem, mnie mocno zdziwiła. Czuję się chyba bogatą kobietą, bo jakieś pięć milionów przytuliłam. No daj Panie Boże, niestety jest zupełnie inna mm, prawda. Ja Państwu wielokrotnie na sesji, na konferencjach prasowych, na zapytaniach wyjaśniałam, że zastaliśmy szpital za dwa tysiące osiemnasty rok szesnasto i pół milionową stratą. I jeszcze raz powtarzam, że należało pokryć tą stratę albo doprowadzić do likwidacji szpitala. Pokryć to znaczy przekazać ponad trzynaście milionów osiemset złotych. Od samego początku mówiłam, że szpital jest naszym priorytetem i nie doprowadzimy do jego likwidacji czy upadku i te pieniądze na pokrycie straty muszą się znaleźć. W dwa tysiące dziewiętnastym roku podjęliśmy naprawdę działania oszczędnościowe po to, aby pokryć tą stratę szpitala. Na dzień dzisiejszy przekazaliśmy osiem milionów złotych. Jest już gotowa też uchwała o przekazaniu nie pięciu milionów, bo to jest ponad pięć osiemset, blisko sześciu milionów na najbliższej sesji, bo to idzie uchwałą Rady Powiatu, tak, żeby przekazać całą stratę. Podkreślam, że jeszcze w sytuacji, że biorąc pod uwagę wyrok Trybunału Konstytucyjnego, tak naprawdę mogliśmy nie przekazywać tych pieniędzy. Zresztą wszystko zostało też odroczone w czasie. Natomiast szpital potrzebuje tych pieniędzy. I proszę również zauważyć, że to nie są pieniądze na bieżącą działalność szpitala, że one coś załatwią. Są to pieniądze, którymi szpital musi pokryć zobowiązania dwa tysiące osiemnastego roku i lat wcześniejszych. Płacimy za cudze błędy. E, ja się dziwię takiemu wystąpieniu pana Zbigniewa Dudy jako starosta, jako przewodniczący zarządu miasta miał obowiązek prawny nadzorować ten szpital, e, wkraczać wtedy, kiedy źle się dzieje, natomiast nie zrobiono w tym zakresie nic. Zostawiono taki spadek, doprowadzono ten szpital do ruiny, a nagle następuje klasyczne odwracanie kota ogonem. Ja sądzę, że mieszkańcy Ostrowca nie zapomnieli, w jakiej sytuacji zastaliśmy szpital ostrowiecki e, i spotykam się z wieloma głosami, które to, mm, którzy, którzy, z głosami, które to potwierdzają. Przykro mi jest, że jesteśmy rekordzistą w kraju, bo chyba nie ma takiego szpitala, który w stosunku na przykład dwa tysiące, dwa tysiące osiemnaście zrobił stratę na poziomie trzysta pięćdziesiąt procent minus. Inna by była sytuacja, gdyby nie było takiej sprawy. Zdaję sobie też sprawę, bo rozmawialiśmy na zarządzie, że pomimo, że w przyszłym roku już w ogóle nie będzie możliwości, nie będzie obowiązku pokrywania straty, bo się zmieniają przepisy, to tego szpitala nie można pozostawić, bo określone miliony do niego muszą trafić. My musimy odbudować ten szpital.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Krzemionki rozpoczęła akcję wymiany wodomierzy. W tym roku zaplanowano montaż aż dwóch tysięcy sztuk tych urządzeń, których odczyt odbywa się drogą radiową. Usprawni to znacznie odczyt z wodomierzy bez konieczności wchodzenia do poszczególnych mieszkań. Wiceprezes spółdzielni Jerzy Kuźnia uspokaja, że nie ma zagrożenia ze strony pracowników montujących wodomierze. Ukazujące się obecnie artykuły w prasie podważające sens wykonywania tych robót uważa za pozbawione podstaw.
Rozpoczęliśmy również zaplanowaną na ten rok wymianę wodomierzy wody zimnej i ciepłej w lokalach mieszkalnych w około dwóch tysiącach mieszkań. W związku z tym, że wodomierze te tracą swoją ważność lokalizacyjną i muszą być wymienione. Zgodnie z prace są prowadzone przez firmę, która została wyłoniona w przetargu w miesiącu lutym. Zgodnie z pierwotnym harmonogramem rozpoczęcie prac miało nastąpić od pierwszego kwietnia, ale ze względu na sy- panującą sytuację przełożyliśmy i aktualnie rozpoczynamy tą wymianę.
Czy w związku z tą sytuacją wykonawcy sygnalizowali, że prace się opóźnią, że część pracowników nie przyjdzie do pracy? Czy pracownicy są lepiej za, zabezpieczeni?
Prace te są wykonane z zachowaniem najwyższych standardów bezpieczeństwa, zgodnie z, z zaleceniami i wytycznymi Głównego Inspektora Sanitarnego otrzymanymi przez nas na naszą prośbę.
Klub Młodego Programisty, który do tej pory funkcjonował w osiedlowym domu społecznym Malwa, wraca w nowej odsłonie. dziewiętnastego i dwudziestego maja ruszają cykle spotkań online, w których będzie mógł wziąć udział każdy uczeń szkoły podstawowej z klas jeden sześć, który ma dostęp do internetu i chce poświęcić trochę czasu na naukę podstaw programowania. Klub Młodego Programisty to bezpłatne zajęcia z elementami programowania. Podczas zajęć uczestnicy będą wykorzystywać bezpłatne aplikacje do programowania online, poznają również zasady programowania offline. Dzięki warsztatom uczestnicy zostaną w bezpieczny sposób wprowadzeni do świata I T. Zajęcia prowadzą wykwalifikowani trenerzy, którzy w przystępny sposób uczą podstaw programowania. Zaplanowane zajęcia prowadzone są dla dwóch grup wiekowych, klasy jeden trzy oraz cztery sześć szkoły podstawowej. dziesięć jednogodzinnych spotkań online to doskonały sposób na aktywne spędzenie czasu w domu. Poprzez udział w zajęciach uczestnicy rozwijają kluczowe kompetencje dwudziestego pierwszego wieku, takich jak umiejętność analitycznego myślenia, innowacyjność, wytrwałość, chęć podejmowania działań, rozwiązywania problemów i pokonywania trudności.
Osoby, które ominą zajęcia na żywo, będą mogły odtworzyć nagrane spotkanie, nadrobić materiał i wykonać wszystkie zadania z warsztatów. Aby wziąć udział w pełnym cyklu warsztatów, należy zapisać się na zajęcia poprzez formularz zgłoszeniowy dostępny na stronie internetowej klub mlodego programisty kropka p l.